Woda będzie.
Heaven.
Co?
O kurde, ty jak napierdala śnieg, ty zdecydowałem, gdzie pojedziemy dziś. Do Carrefoura.
No można. Kurwa, idę po Astrę za robotę.
Dobra, zaraz już będę.
Czekajcie, tylko mamy się spytam, czy mogę
Mama, mogę bokiem lecieć Astrą? Tak.
Mamo! Mogę Astrę wziąć? Mogę Astrę wziąć?
Tak! They kill you under of time.
And it's 87 top mid. You got this.
They going A?
They have no bomb, I think.
Never mind.
Cross.
Nie! No! No! No fucking way.
Nóż leci.
Боже, долбоёбы, я ваших матерей ебал нахуй смог. Этих долбоёбов нахуй.
To było.
Сука, в паласе дрочь с Савиком, блядь, еще нахуй. Сосет, сука,
Spokojnie. Leży drugi. One, one, last one, last one, last one.
Bomb
Leży.
Okej. What was that? Autokampę podnieść, jak to było gdzieś. Będzie ci trochę łatwiej.
Green Scar.
Jakby za tobą. Ej.
Gdzie za mną?
No. Ej, bok, bok. Mógłbyś pistolet wyjąć?
Ale pecha miałeś.
Well shit.
I think we have 16-0. Dla mnie to jest optymalny wynik w tym meczu.
O Jezu.
Jakiego? Jak to się... Ale przecież nic ci nie weszło w niego, to jest naprawdę piękne, nic. Kurwa, ani jeden strzał.
Mid smoke. Mid and smoke.
No. Powiedz, naucz mnie tak, bo ja nie umiem. Bij mu noża, proszę cię.
Green, you fucking idiot, блядь!
Shut up.
Пошел нахуй, долбоёб, что ты, блядь, делаешь?
Jaka wiązanka.
No, no, no. No, no. I think we'll be good.
Ojeju.
Kurwa.
Green, I'm fuck you mom.
Czemu ty żeś po prostu noża nie wyjął?
Затащим один раунд, то это
Czemu ty żeś noża nie wyjął? Weź mi to powiedz. Tylko żeś kurwa z mołotowem do niego biegł.
Бычий, блядь, грибущий револьвер.
Jakie wiązanki lecą.
Free mid, блядь.
Shut up, Jesus.
Nie, daj mi tego negewa.
Idiot.
Nie, jest tu, w dżungli.
Go!
Dobra, teraz sam go sobie wezmę.
20 HP ma.
Oh my god.
Fuck this.
Good job, I fuck you mom.
Nie, nie spodziewałem się tego.
Ебало завали свою, поляк, ёб.
Plantuj to, szybko, nie ma czasu, żeby kasa była.
Kurde. Zepsuł plan życia, wiesz?
Celujesz się, będzie dobrze, mówię ci.
Tak. Jak ja się cieszę, że mam OBS-a dla takich chwil włączonego.
Też mam, też mam.
To było kurde przepiękne, nie? Wcelujesz się, będzie dobrze.
Będzie dobrze, mówię ci.
Plan.
Free woman.
Hehe, woman.
Woman.
O cieciu.
Wow. Wow.
One more.
Ammo.
Defuse, defuse.
Zabij go.
Aha. Aha. One long. One long, last one long. <laughs> Wziąć ten obrót?
Co to było? Jaka bomba.
They come to here. Nie no, on spodziewa tego, no bądźmy szczerzy, no. On ma dolarów jak Nice one.
Co to było?
What was that?
I don't know.
Dude!
Jaki flickshot, ty?
O kurde.
On mu takiego dywanowego spraya zrobił, ty.
Joj. Dobra.